Ale chciałybyśmy teraz tak trochę zajrzeć do, do głowy, do serca Marii Skłodowskiej-Curie, ponieważ Krystyna Janda pracuje cały czas nad scenariuszem, więc ma to wszystko na gorąco przygotowane. Na podstawie jej pamiętników, na podstawie jej listów, czy mogłabyś teraz pokazać nam, w którym momencie ona była, jak przyjechała wtedy do Polski, co sobie myślała o życiu?
To znaczy, są to takie zupełnie luźne fragmenty, które wybrałam, które oczywiście w całości dają jakieś pojęcie o tym, co ona myślała i jaką, jaką była osobą. Oczywiście to nie, nie, nie zmierza to do żadnej zamkniętej całości, do niczego. To są impresje, które po prostu zdania oderwane z różnych listów, z książek o niej, z jej wypowiedzi. Przeszłam bardzo ciężkie chwile, ale wyszłam z tego uczciwie i z podniesioną głową. Zyskałam pogardę dla błahostek, zaczęłam zadawać sobie pytanie, kim jestem i po co jestem. Postanowiłam, że dowiodę swojej intelektualnej równości z mężczyznami, że drogą do tego są tylko studia, ale w Polsce to była zamknięta droga dla kobiet. Nauczyłam się jeszcze jednej rzeczy, że siły i pomocy należy szukać u kobiet i nigdy nie oczekiwałam tego od mężczyzn. Czy byłam szczęśliwa? Nie wiem, nie zastanawiałam się nad tym nigdy. Jestem za to pewna, że moje życie miało sens. Moim zdaniem zmieniłam świat. Te zmiany będą dużo większe. Jestem naukowcem. Moim obowiązkiem jest iść do przodu, nie poddawać się emocjom, pospolitym obawom. To mój obowiązek. Religię odrzuciłam, mając siedemnaście lat. Być może były to dziecięce postanowienia, ale postanowiłam zostać idealną pozytywistką i trzymałam się tego konsekwentnie przez całe życie. Wiara w pojęciu religii nigdy nie miała dla mnie większego znaczenia. Piotr pojawił się w moim życiu dokładnie wtedy, kiedy miał się pojawić, miesiąc przed otrzymaniem licencjatu. Był człowiekiem wielkiego formatu. Był pracownikiem Szkoły Przemysłowej Fizyki i Chemii, ale zajmował się tak naprawdę czym innym niż ja. Mieliśmy ze sobą zdumiewające powinowactwo, mimo że pochodziliśmy z różnych krajów. Byliśmy sobie bliscy i równi w przeciwieństwie do moich związków z wieloma innymi ludźmi. Myśleliśmy z Piotrem tak samo w kwestiach społecznych, humanitarnych, ale Piotr nie miał hierarchii ważności. Był niezaradny życiowo, roztargniony i obsesyjnie zajmował się zawsze jednym tematem. Był wyjątkowy, ale to on, wbrew opiniom Potrzebował mojej pomocy, mnie, a nie ja jego. Był naiwnym, niezaradnym życiowo, niezwykłym człowiekiem, bezinteresownym i skromnym. Cały czas musiałam go upewniać, podtrzymywać na duchu, walczyć z jego mentalnością zbitego psa. To ja miałam upór i bezczelność, zasilaną moją nerwowością. Myślę, że moją główną zasługą było to, że byłam zdolna mu towarzyszyć, a on z kolei chwiał się beze mnie i twierdził, że jestem jego przeznaczeniem, a wiedza jest przeznaczeniem moim. Bardzo go kochałam. W nauce wyznawał jedną zasadę – bezinteresowność. Nie umiał się złościć, nie miał żadnych złych uczuć. Ja wpadałam w gniew i oburzałam się bez przerwy. Z miłości do mnie nauczył się polskiego. Zawsze okazywał wielki szacunek do mojej pracy. Nie byłam dobrą matką. Pierre był ojcem we mgle. Nigdy nie przyszło nam nawet na myśl, żeby przerwać ze względu na dzieci jakiekolwiek badania. Karmiłam dziecko piersią i chudłam, bo nie miałam czasu zjeść. Słaniałam się ze zmęczenia, nie wiedziałam, co się ze mną dzieje, ale wszelkie zapiski laboratoryjne były bez zarzutu. Zresztą praca była dla mnie lekarstwem na wszelkie dolegliwości. Moim szczęściem było to, że mój teść, doktor Curie, człowiek nieskończenie dobry, o błyskotliwej inteligencji, po śmierci żony porzucił praktykę i zajął się naszymi dziećmi. Był nadzwyczajny. To on wybawił mnie z piekła kobiecych obowiązków, niekończących się zajęć domowych. Dzięki niemu nie stanął przede mną nigdy wybór poświęcić się lub zostać poświęconą. Zresztą nie umiałam nigdy wyrażać ani wdzięczności, ani czułości, ani wielkich, ani wszelkich uczuć. Byłam surową i zimną matką. Zawsze bałam się nadmiaru uczuciowości, nauczyłam się mówić o uczuciach dopiero pod wpływem bólu. Wszystko ważne zaczęło się przypadkiem. Szukałam tematu pracy doktorskiej. Zainteresowały mnie promienie X. Życie wyznaczyło mi inną drogę. Tą drogą była promieniotwórczość. To ja wymyśliłam tę nazwę. Piotr początkowo zajmował się czymś innym. Nie brał udziału w moich badaniach. Potem, kiedy Piotr zorientował się, że chodzi o coś naprawdę ważnego, przerwał swoje prace i zaczął mi pomagać. Jak sądził, tylko tymczasowo. Od tego momentu byliśmy parą najbliższych sobie, ale milczących, skupionych, zajętych wspólną obsesją ludzi. Ta wspólnota dawała nam szczęście. Kiedy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku odkryliśmy polon, myśleliśmy, że to koniec. Ale wtedy zorientowaliśmy się, że jest jeszcze inny, nowy pierwiastek, dużo bardziej ważny. Polska nigdy nie miała szczęścia. Polon wysy- wysyła tylko jeden typ promieniowania. Promienie alfa o wielkiej energii, podczas gdy rad wysyłał ich kilka rodzajów jeszcze silniejszych. Nie zwracaliśmy uwagi na nic. Nasza córka Irena rosła, wy, Rzynały jej się ząbki, a my słanialiśmy się ze zmęczenia, mieliśmy popękane opuszki palców, nie wiedzieliśmy, co nam jest i pracowaliśmy bez wytchnienia. Byliśmy szczęśliwi. Piotr był przede wszystkim fizykiem, interesowały go właściwości promieniowania. Mnie zajmowało wyizolowanie nowej substancji i otrzymanie próbki. I tu mój upór i cierpliwość pomogły w sukcesie. Nigdy z Piotrem nie mieliśmy żadnego problemu dominacji. I ja i on mieliśmy poczucie moich zasług i mojego znaczenia i wartości podczas tych badań. Zawsze byłam lepsza w matematyce, a ja podziwiałam pewność i dyscyplinę jego rozumowania. Bardzo się nawzajem ceniliśmy, ale okazało się, że trzeba było jednak mojego kobiecego uporu, żeby znaleźć siłę i wytrwałość, znieść te wszystkie zawody, porażki, a także fizyczny wysiłek osłabionego organizmu. Nosiłam worki po dwadzieścia kilo smułki, wkładałam do kotłów, ile tylko mogłam udźwignąć i stawiałam te naczynia na ogniu. Rozpuszczałam, filtrowałam, strącałam osady, zagęszczałam, przelewałam, mierzyłam i zaczynałam od nowa. Wieczorem padałam ze zmęczenia. Piotr nie miał tyle zaciętości, wytrwałości, a ja nic innego nie miało dla mnie znaczenia. Do tego porządek, dyscyplina i cisza. Nie znoszę hałasu, Pierre też. Szczęście absolutne jest ciszą. Pierre zaczął cierpieć na bóle nóg, nie mógł chodzić. Ja stawałam się prawie przezroczysta. Nie wiedzieliśmy, co się z nami dzieje. Zapadaliśmy okresowo w rodzaje letargu, ale wiedzieliśmy jedno. Atomy pierwiastków radioaktywnych posiadają właściwości, których nie mają inne atomy. W tym może tkwić źródło tajemniczej energii. Przemęczeni i słabi, lato tysiąc dziewięćsetnego roku spędziliśmy w Polsce w Zakopanem, ale na próżno szukaliśmy przyczyn naszego zmęczenia. Kiedyś któryś z posłów w Izbie Deputowanych powiedział, myśląc pewnie o mnie, zdanie: kobieta powinna istnieć w swoim ciele, jakby jej tam nie było. Byłoby oszustem, oszustwem mówić, że głównym punktem moich życiowych zainteresowań były uczucia, nawet tak wielkie jak miłość. dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset drugiego roku ogłosiłam ciężar atomowy radu R A równa się dwieście dwadzieścia pięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy. I to było dla mnie w życiu najważniejsze. Przez te cztery lata schudłam siedem kilogramów. To była czteroletnia katorga, no ale nie mogłam się skarżyć. Dokładnie w tym samym czasie parlament francuski ustalił oficjalny czas pracy dla kobiet i nieletnich na siedemnaście godzin. Kiedy Rentgen opublikował pierwsze zdjęcie zrobione przy pomocy promieni X i okazało się, że, strachu, że ze strachu zrobił prześwietlenie małej rączki swojej żony, a nie swojej ręki. Byłam naprawdę poruszona. Odwrotnie było z Piotrem.
Istota anormalna nazwiskiem Maria Curie odkryła lekarstwo na raka. Powraca młodość, likwiduje siwienie, odwraca proces starzenia. Zaczął się obłęd. Mieliśmy i zwycięstwo, i klęskę. Zaczął się koszmar. Byliśmy doprowadzeni do rozpaczy. Popychani, gwałceni, dręczeni, zalewani falą szaleńców i snobów, naciągaczy i ludzi światowych. Kiedy przyszła wiadomość o przyznaniu Nobla, postanowiliśmy nie jechać po tę nagrodę. Nie mieliśmy zwyczajnie siły. Ja leżałam chora, nagrodę Nobla odebrał przedstawiciel Francji w Sztokholmie. Piotr odczuwał prawdziwą awersję do wszelkiego rodzaju wyróżnień, wydawały się dziwactwem. Zawsze jego brak, zawsze jego brak próżności i małostkowości podziwiałam. Ja z kolei odczuwałam patologiczny lęk w sytuacjach osaczenia tłumem. Piotra nie przyjęto do Akademii Nauk, byliśmy pokonani psychicznie, mieliśmy zniszczoną energię, ludzie byli wstrząśnięci naszym wyglądem. Zapowiedziano stworzenie na Sorbonie dla Piotra katedry fizyki, ale pomiędzy decyzją Rady Ministrów a wprowadzeniem jej w życie upłynęły tak wiele czasu, że Piotr dostał neurozy. Dodatkowo okazało się, że katedra nie jest związana z laboratorium. Ja byłam w ciągłej depresji. Piotr wyszedł na podium, żeby odebrać naszą Nagrodę Nobla. Mnie powiedziano, żebym lepiej została na sali. Ale Piotr pamiętał, żeby przenieść wszystkie zasługi na mnie. Mówił w naszym imieniu. Miał odwagę wyrazić to, czego się obawiał. Ja nie miałam odwagi powiedzieć tego nigdy. Powiedział wtedy, można obawiać się, iż w rękach zbrodniczych rad stanie się narzędziem bardzo niebezpiecznym i w związku z tym zastanawiać się, czy poznawanie tajników natury przynosi pożytek ludzkości, czy ludzkość dojrzała do tego, by korzystać z odkryć nauki, czy też przeciwnie, ta wiedza jest szkodliwa. Dla Piotra ogłoszenie naszego wynalazku było czymś w rodzaju aktu rozpaczy. Widział dużo dalej i rozumiał wtedy dużo więcej niż ja. Ja zawsze uważałam, że trzeba prawidłowo tylko stawiać pytania. Po Noblu porzucił nasze badania, wrócił do fizyki kryształów, zajął się reformą nauczania. Marzył, aby wszystkie dziewczyny, tak jak i chłopcy, miały nieograniczony dostęp do wiedzy. Uważał, że od tego zależy kultura dwudziestego wieku. Miał do mnie pretensje za mój upór i obsesję. Uważał, że za dużo czasu poświęcam dzieciom. E, skrócę trochę. Boże. Uważał też nagle, Dziękuję. Uważał też nagle, że za dużo czasu poświęcam dzieciom. Spędziłam z nimi czas na wsi. Piotr przyjeżdżał do Paryża, wyjeżdżał do Paryża w poniedziałek, zabrał ze sobą, wyjeżdżając, bukiet jaskrów. Był, dla, był na mnie obrażony, że zostaje dłużej. Ja z dziećmi przyjechałam do Paryża we środę. Piotr szedł tego wieczora na posiedzenie. Zginął pod kołami nadjeżdżającego wo- wozu. Nie pamiętam tego wieczora. Podobno kiedy przyszli nam powiedzieć, że Piotr nie żyje, mój teść zapytał ciekawe, nad czym się zamyślił, a ja tylko upewniłam się, czy na pewno nie żyje. Miałam trzydzieści osiem lat. Piotr był przed swoimi czterdziestymi siódmymi urodzinami. Byliśmy jedenaście lat małżeństwem, straciłam poczucie bezpieczeństwa, a jednocześnie urodziłam się na nowo jako ktoś inny. Miałam do siebie wieczne pretensje, wyrzucałam sobie wiele rzeczy. W moich laboratoryjnych notesach wypisałam, wypisywałam bzdury. Nie mogę ich dzisiaj zniszczyć. Nie mogę zlikwidować moich laboratoryjnych notatek. Nie widziałam pożytku z walki z tymi, dla których prawdziwość atomowej hipotezy promieniotwórczości nie była oczywista. Uważałam, że dyskusja jest zbędna. Należało tego dowieść. Musiałam wyprodukować nie tylko czystą sól radu, co mi się udało po czterech latach pracy i tysiącach precyzyjnych operacji laboratoryjnych, ale także sam metal. Na szczęście nareszcie znalazła się fundacja, która chciała mi pomóc. Amerykanin dysponujący fortuną zaczął finansować moje badania. Zajęło mi to następne cztery lata. Miałam tylko jedną dziesiątą grama czystej soli radu do dyspozycji. Wielu uczonych, mężczyzn na całym świecie było przeciwko mnie. Musiałam bronić swojego polonu także, walczyć przeciwko błędnym naukowym teoriom. Wiedziałam, że muszę udowodnić swoje kompetencje. Byli też i tacy, którzy nie uznawali wszystkiego, dokładnie wszystkiego, co, co napisałam. Mdlałam na spotkaniach. Musiałam wychodzić w środku z opery, z przedstawienia. Miałam chore nerwy, ale byłam wciąż nieprzejednana wobec moich kolegów naukowców. Uważałam, że nie są na dostatecznie wysokim poziomie, aby prowadzić z nimi dialog. Spędzałam w laboratorium całe dni. Wracałam do domu wyczerpana. Żyłam bez łez, ale i bez wesołości. Od śmierci Piotra Bóg dla mnie nie istniał. Nie przyjęli mnie do akademii. Nigdy więcej już nie zgłosiłam się swojej kandydatury na żadne stanowisko, do żadnego odznaczenia. Co więcej, nigdy nie przedstawiłam żadnej ze swoich prac na posiedzeniu akademii. Zwyciężyłam w tym samym roku. Dostałam Nobla z chemii. Udowodniłam wszystko.
Początkowo związek między radem a medycyną był przypadkowy. Nasze laboratorium było uprzywilejowanym miejscem odkryć. Odbywały się tam nieskrępowane prace badawcze i tak jest do dzisiaj i tego będę zawsze bronić. Odpisywałam wielokrotnie na listy chorych na raka, którzy prosili o radę i o ratunek. Sława naszych odkryć jest związana głównie z leczeniem śmiertelnie chorych ludzi i z nadzieją z tym związaną. Walczyłam o ten gram radu dla Polski, żeby powstał instytut. Uważałam, że jest to mój obowiązek, ale polscy lekarze i naukowcy zrobią z tym, co zechcą. Mam bardzo osłabione oczy. Nie będzie już pewnie ze mnie większego pożytku. Co do uszu, prześladuje mnie niemal nieustanny szum, chwilami bardzo intensywny. Niepokoję się, boję się, że lada chwilę nie będę mogła już pracować. Być może przyczyną tego wszystkiego jest rad, ale z pewnością nie można tego powiedzieć. Chciałabym, zanim umrę, żeby sformułowano paragraf mówiący o prawie do dysponowania radem. Mam z tym ciągłe kłopoty. Człowiek nie może toczyć wszystkich bitew. Życie jest zbyt krótkie. Tyle się w życiu nacierpiałam. Jestem u kresu cierpienia. Tylko prawdziwa katastrofa mogłaby mnie jeszcze dźwignąć. Nauczyłam się rezygnacji i całe życie starałam się odnaleźć tylko trochę małych radości w szarzyźnie codziennego życia. Nie wiem jeszcze, jak długo będę żyła, ale zaczęłam budować dom. Staram się oddychać, uprawiam ogród, pływam. Nikt nie wie o mojej największej tajemnicy. Tracę wzrok, prawie już nic nie widzę. Przyrządy w laboratorium kazałam oznaczyć kolorowymi cyframi. Czterdziestu uczonych pracuje pod moim kierownictwem. Pracują tu uczeni z całego świata. Moją największą nadzieją jest nauka. I jeszcze jedno. Zawsze liczyłam i liczę po polsku. Nigdy nie potrzebowałam męskich rękojmi. Odczuwałam przyjemność smażąc konfitury i karmiąc dziecko piersią. Kochałam mężczyzn i potrzebowałam ich uczuć, ale nigdy nie wątpiłam w siebie. Maria Curie Maria Curie zmarła w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Wielu jej współpracowników umarło obok niej z powodu kontaktu z materiałami promieniotwórczymi. Do końca życia Maria Skłodowska-Curie nie mogła uwierzyć w negatywną siłę radu jej ukochanego dziecka. Nie mogła uwierzyć, że był on także mordercą dla niej. Odrzucała wszelkie dowody. Geniusz Marii Skłodowskiej polegał na samodzielnym sformułowaniu hipotezy, że promieniotwórczość jest konsekwencją zjawiska zachodzącego we wnętrzu atomu.
Była już tylko zaciętością, reszta była tylko zaciętością, odwagą, pracą i dumą. Wszystko, co stało się później, bomba atomowa, elektrownie atomowe, stało się po jej śmierci. Ona do końca wierzyła, że idealizm zwycięży wszelkie zbiorowe egoizmy, ale też zawsze mówiła, że nauka i jej zdobycze nie powinny być w dyspozycji wszystkich. Jeszcze tylko epitafium Einsteina. To kobieta dumna, namiętna, pracowita, odcisnęła piękno, piętno na swoich czasach, bo ożywiały ją ambicje na miarę możliwości, a możliwości były godne jej ambicji. Odcisnęła piętno także na naszych czasach, ponieważ istnieją bezpośrednie związki między Marią Curie Skłodowską a energią atomową, tak silne zresztą, że spowodowały jej śmierć. Albert Einstein.
Myślę, że jest dla nas oczywiste, że Krystyna Janda będzie, jest Marią Skłodowską-Curie w filmie Maria Marty Meszaros. Czekamy na ten film.